Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Globalnego Inwestora. Zapraszam Was na czwartkowy odcinek poprzedzający otwarcie na amerykańskim rynku akcji. I na początek standardowo spójrzmy sobie na indeks S and P pięćset, na to podsumujmy krótko wczorajszą sesję na Wall Street. Wczoraj obserwowaliśmy spadki na amerykańskim rynku akcji, główne indeksy osunęły się do niższych poziomów. Pod koniec udało się odrobić część strat, natomiast i tak Dow Jones oraz S and P pięćset odnotowały spadki, tylko Nasdaq wyszedł na ledwie widoczny plus. Dow Jones stracił prawie zero przecinek dziewięćdziesiąt procent, S and P pięćset spadł o zero przecinek siedemdziesiąt procent, a Nasdaq odnotował ledwie widoczny wzrost. Sentyment, wczoraj sentyment inwestorów mocno popsuły informacje dotyczące Credit Suisse, a między innymi tutaj wywiad z topowym akcjonariuszem Credit Suisse, który stwierdził, że który zapytany o właśnie, który zapytany o jakieś wsparcie finansowe Credit Suisse nie udzielił, odpowiedział, że nie będzie po prostu wsparcia dla Credit Suisse. To mocno pogorszyło, wzbudziło obawy o, ponownie wzbudziło obawy o płynność sektora bankowego. Całe tutaj akcje wielu banków spadły wczoraj, uległy solidnej przecenie i to mocno popsuło właśnie nastroje inwestorów. Dzisiaj natomiast przed otwarciem, przed otwarciem dzisiejszej sesji obserwujemy delikatne spadki ponownie głównych indeksów. Tutaj Dow Jones, kontrakty terminowe na Dow Jones spadają o prawie pół procenta, S and P kontrakty na S and P pięćset również tracą, chociaż trochę mniej, zero przecinek trzydzieści pięć procent, sugerując, że jednak ten początek dzisiejszej sesji będzie mało optymistyczny. No ale przejdźmy do pierwszej spółki, czyli właśnie Credit Suisse. Opowiedzmy tutaj sobie trochę bardziej o, o tej sytuacji Credit Suisse, co się działo wczoraj i, i co się dzieje dzisiaj. Akcjonariusze, akcjonariusze Credit Suisse, można powiedzieć, że przeżywają od wczoraj prawdziwy roller coaster emocjonalny. Akcje spółki spadły wczoraj nawet o, spadały wczoraj w pewnym momencie nawet o trzydzieści procent, a już dzisiaj na szwajcarskiej giełdzie te same akcje wzrastają o około dwadzieścia pięć procent. Wczorajszy spadek sprowokowany był przez komentarze czołowego akcjonariusza Credit Suisse, mowa tutaj o Saudi National Banku, którego prezes został zapytany o, o to, czy bank jest gotowy wesprzeć spółkę, jeśli pojawi się zapotrzebowanie na dodatkowe fundusze, na dodatkowy kapitał. Prezes Amar Al-Kudairi odpowiedział, że absolutnie nie ma takiej możliwości. Oznajmił, że wynika to głównie z przyczyn regulacyjnych. Przekroczenie progu dziesięć procent udziałów oznaczałoby kwalifikowanie się do jakichś nowych tutaj zasad regulacyjnych, do których, które teraz nie dotyczą Saudi National Banku, a tego właśnie Saudi National Bank chciałby uniknąć. Wzbudziło to, ten wywiad z prezesem Saudi National Banku wzbudził duże obawy u inwestorów Credit Suisse odnośnie płynności spółki.
Dzisiaj jednak cena akcji równie szybko jak wczoraj spadała, tak dzisiaj odbija, ponieważ pojawiła się kolejna informacja o zabezpieczeniu przez bank Credit Suisse pięćdziesięciu miliardów franków finansowania od Szwajcarskiego Banku Narodowego. Bank pożyczy środki w ramach instrumentów wsparcia płynności i też poinformował, że zamierza między innymi wykupić do trzech miliardów franków długu. Zreflektował się także prezes Saudi National Banku, już wspominany wcześniej, stwierdzając, że wszystko jest w porządku i Credit Suisse raczej nie będzie potrzebował więcej kapitałów, więcej kapitału, co te, te, te ostatnie informacje tutaj uspokoiły mocno inwestorów i dzięki temu akcje mogły wyraźnie odbić od wczorajszych spadków. Kolejna spółka, czyli Adobe. Adobe, które zaprezentowało wyniki za pierwszy kwartał roku obrotowego, które okazały się lepsze od oczekiwań. Akcje Adobe zyskują na wartości przed otwarciem czwartkowej sesji. Przychody spółki wzrosły o dziewięć procent do czterech przecinek sześćdziesięciu sześciu miliardów dolarów w pierwszym kwartale roku obrotowego dwa tysiące dwudziestego trzeciego i przekroczyły oczekiwania rynku. Zysk na akcję również był lepszy niż oczekiwano, wyniósł trzy dolary i osiemdziesiąt centów, spodziewano się wyniku o dwanaście centów niższego. Segment Digital Media wygenerował trzy przecinek cztery miliarda dolarów przychodów, czyli o dziewięć procent więcej niż rok wcześniej. Natomiast segment Digital Experience osiągnął przychody na poziomie jeden przecinek osiemnaście miliardów dolarów i w obu, wyniki tutaj obu segmentów, przychody obu segmentów były wyższe niż oczekiwano. Adobe przedstawiło też prognozę na kolejny kwartał. Spółka celuje w zysk na poziomie między trzy przecinek siedemdziesiąt pięć a trzy przecinek osiemdziesiąt dolara na akcję w drugim kwartale przy przychodach w przedziale, przy przychodach około cztery przecinek siedemdziesiąt sześć miliardów dolarów. Prognozy spółki były w dużej mierze spójne z oczekiwaniami rynku. Spodziewano się trzy przecinek siedemdziesiąt sześć dolara zysku na akcję i cztery przecinek siedemdziesiąt sześć miliardów dolarów przychodów. Adobe podniosło też prognozę na cały rok obrotowy. Teraz spółka spodziewa się zysku na poziomie piętnaście przecinek trzydzieści do piętnaście przecinek sześćdziesiąt dolara na akcję, a wcześniej w grudniu prognozowano, że ten zysk będzie o piętnaście centów niższy. Akcje Adobe przed otwarciem sesji rosną o około sześć procent. Rekomendacje dotyczące Adobe, opinie są tutaj podzielone, mamy dwadzieścia rekomendacji kupna i dwadzieścia jeden rekomendacji trzymaj. I ostatnia spółka na dzisiaj, czyli Baidu, chiński gigant technologiczny. Chińskie przedsiębiorstwo technologiczne Baidu zaprezentowało gorąco wyczekiwanego własnego chatbota, który ma być najpoważniejszym chińskim kandydatem w starciu z ChatGPT. Popularność produktu OpenAI zachęciła tutaj wiele chińskich firm technologicznych do opracowania autorskich botów, autorskich modeli sztucznej inteligencji. Natomiast Baidu wyszło na prowadzenie w tym wyścigu w Chinach po ujawnieniu na początku lutego, że jest blisko ukończenia własnego chatbota o nazwie Ernie.
Ernie jest skrótem od Enhanced Representation Through Knowledge Integration. Prezentacja jednak tego Ernie Bota rozczarowała inwestorów, a C E O spółki Robin Li chyba nawet można powiedzieć, że się trochę tego spodziewał, bo w trakcie prezentacji stwierdził, że bot nie jest oczywiście idealny, ale pokazują go teraz, bo rynek tego wymaga. Prezentacja ograniczyła się do krótkich, nagranych wcześniej filmów, które pokazywały jakieś podstawowe tutaj funkcje Ernie Bota i rynek chyba jednak oczekiwał czegoś więcej, bo akcje Baidu na amerykańskim rynku przed otwarciem sesji tanieją dzisiaj o około pięć procent. Rekomendacje dotyczące Baidu są w większości pozytywne. Mamy trzydzieści osiem rekomendacji kupna, siedem rekomendacji jest neutralnych i tylko jedna rekomendacja zaleca sprzedaż akcji spółki. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Globalnego Inwestora. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.